Oj chuja. Nie da się.
Żyje pan!
Nie da rady.
Wyspa RP, najlepszy serwer, najlepszy anty-cheat. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Zapraszamy!
Case Drop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek Super Drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, Blik, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam.
Józek. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
A co ty tak mówisz, jakby cię coś bolało?
Czemu?
No nie wiem, takie mam wrażenie, nic ci nie boli?
Znaczy, trochę dupę, że tak powiem, po rowerze wczoraj.
Siodełka nie masz?
Jest.
Siema. O. Co jest?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Ten się zmienił.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Szkr, szkr.
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Wchodzę tutaj na beat i lecę, kurwa tato, przecież to ty masz mordę jak akumulator. Yo, rozjebałeś starą, ta fizyka, rozjebałbym twoją, ale martwych się nie tyka. Yo, wracam tutaj dalej, popatrz kurwa jak masz tutaj tu przejebane, rozjechałem ciebie wolnym, to są twoje bity. Wypierdalaj, bo mam radiowóz nieumyty.
Nie zrób tego, bo...
Nie zrobię tego, jestem najlepszym kierowcą w mieście.
Wierzę w ciebie, kochanie, piękne moje.
Wow, nice. Tak mi mów.
Może jednak nie, bo cię rozproszę i skończymy na drzewie.
Znaczy, o kurwa. Dobra. O! Kurwa.
Nice.
Po co tak do mnie mówisz?
Ej? Mariusz, kurwa, popierdoliłem się.
No Mariusz, no bo mój brat bliźniak Grzegorz tu też na szatni pracuje, nie? No. Dobra, młody, słuchaj, miałeś kiedyś silnego mężczyznę w życiu?
Nie, proszę pana.
No to już masz, no.
Nie, proszę pana, niestety nie.
Dobra, młody, krótka piłka. Liżesz wora, czy trzeba z tobą chodzić?
Trzeba, proszę pana, trzeba chodzić.
Trzeba.
No dobra, to trochę pochodzimy, no. Po moim mieszkaniu.
Nie, to jest złe, kurwa, co tu się dzieje w ogóle?
No co, nie podoba ci się taki muskularny szatnia z Vanilla Unicorn?
Nie, proszę pana, po prostu mam takie zasady.
A jaki jest twój typ? No daj, no drinka ci kupię, maleńki.
Jeszcze nie spotkałem, proszę pana.
Kurwa, no liżesz tego wora czy
Nie, proszę pana.
A dzisiaj nie boliło, na pewno?
Bardzo się cieszę, ale niestety odmawiam.
Słuchaj, jakby twój język dotknął mojego wora w tej chwili, to by było jak głaskanie szczeniaka po grzbiecie.
Dobrze, misiu. To teraz powoli tutaj zaczniemy. Ale zrelaksuj się, no co się tak trzęsiesz? Jak liść na wierzbie.
Tak, Już jestem tak zrelaksowany jak nigdy.
Co on tam gada?
Zrelaksuj się, zamknij teraz oczy.
Tak jest.
Wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, w którym zawsze chciałeś być.
W pokoju pokoju komendanta na komendzie?
Powolutku, tutaj. W pokoju komendanta, nawet na kolanach Jeśli to sprawi, że się zrelaksujesz.
<laughs> Pokoju komendanta, ty. Zaraz wracam, kurwa. Nie no, masakra, to ja muszę to obejrzeć za chwilę.
Jak chcesz, to mogę nawet jak komendant.
Nie, nie trzeba.
Na pewno? Słuchaj, ja tu jestem od spełnienia każdego twojego marzenia.
Tak jest. To ja chciałbym awans.
Siadam wygodniej. <clears throat> Mikrofon do przodu. Pozycja spoceńca. Pyk.
Ja pierdolę. Sorry, że to ten, to nich, bo tak. No, zo. Tyle. Wybacz.
To co, zostaniemy przyjaciółmi?
Ja pierdolę! O, nie powiedziała tego.
Okej. Halo? Kurwa, to co z tego, że nie mamy psa? Nie chcę żadnej świni kupować, to jest odgrywanie, babo. My odgrywamy, kurwa, że świnie kup... No bo ja, kurwa, po chuj mam ci dawać wódkę, żebyś piła. Dobra, wiesz co to jest gra, wiesz... Jak się mam zdupcyć z nią, a nie z tobą? Dobra. No wiem, że to... Okej, czy wiesz, że to jest gra? No okej. Ja jej nie znam, to jest baba z gry, wiesz o co chodzi.
Panowie.
Mamy lepszy pomysł.
Ale czy na dzielnicy panuje jakiś kot?
Proszę pana.
Proszę pana, bo jeśli chodzi o to, to jest taki napad, że my chcemy klasycznej sylweczki, bo my jesteśmy z klubu WKS Sandy. Panowie, jeszcze raz. WKS Sandy!
WKS!
WKS! Chcemy klasycznej solóweczki. Na gołe pięści. Mamy trzech zakładników. Moim żądaniem jest klasyczna napierdalanka 4 na 4. Jak wygracie, no to wygracie. Jak my wygramy, to dacie nam odjechać z pieniędzmi.
Robi konkurencję.
A gdzie pan mieszkasz?
A co cię tam chodzi?
No ale co mnie to obchodzi, no facet, no mówisz, że...
Chłopie, jak ja mam klucze, kurwa, od Jokera.
Ty, no ale facet chwali się, że towar masz na chacie, no to mów, tak.
Dobra, dupsko, bo cię będę musiał zaraz odjebać.
Tak?
Tak.
Siema, Rafon.
<laughs> Co? Na razie.
Kto to powiedział?
Oj, dobra.
Co?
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 Co? Jedźmy stąd, dobrze?
W mojej rodzinie to był Owen White, on był goblinem irlandzkim. I to może być, że mamy korzenie właśnie.
Ale w Irlandii nie ma goblinów.
Jak to nie ma?
Jak? No takie gobliny, co mają garny kurwa złota. I na tęczy zapierdalają.
Dobra, kurwa, ale macie abonament, kurwa, raz, raz, ilu was to jest? Chodźcie, chodźcie, abonament jest, kurwa? Co to ma być bez abonamentu? Pytam się, kurwa, abonament masz?
Za pleców.
Ale skąd się wzięła gitara w tym pomieszczeniu?
Kurwa, z kontaktu.
O.
Chodź.
O, patrzcie, Lekoptis.
No.
Dostał do góry?
Kurwa.
Wow! Wow! Moja noga!
O kurwa! Jo!
To nie wiem, czy powinienem.
No proszę.
Ponoć niejaki Jack Mills maczał w tym palce. Panie Krasucki.
Nie w tym, tylko w niej.
Zwał jak zwał.
No. Dobrze, niech się bawi. Puszczarska była suka, tak.
Oczywiście. Takich nie lubimy.
Powiem tak. Chciała hrabiego, niech jebie na niego. Jebała na mnie i pasuje, no. Niech wypierdalaj.